A powiedziałaś jeszcze o jodze powięziowej, znaczy nie powiedziałaś, tylko na swoim kanale masz film o jodze powięziowej. Mogłabyś powiedzieć, co to jest?
Wiesz co, mamy jakby dwie formy, bo jest coś takiego jak joga powięziowa yin joga. Yin joga to jest taka bardzo miękka praca, czyli zacznę od tego, czym jest powięź. Powięź to jest taka tkanka łączna, która zespaja wszystkie nasze mięśnie. I bez powięzi byśmy się tak rozsypali, jak taki krwawy naleśnik.
Mhm.
Ale powięź jest bardzo...
<laughs>
<laughs> Powięź jest twarda. To jest taka, to nie tak jak mięśnie. Mięśnie oczywiście też, na przykład powiedzmy, gdyby było coś innego, co spaja nas, to łatwiej nam byłoby rozciągać same mięśnie, ale właśnie ta trudność w rozciąganiu często wynika z tego, że po prostu powięź nas trzyma. Joga powięziowa, czyli na przykład właśnie tak jak powiedziałam, yin yoga, to jest taka joga grawitacyjna, czyli my na przykład zawisamy, tak jak powiedziałam Ci o tym zginaniu nóg w kolanach, zawisamy sobie w skłonie, na przykład ze zgiętymi nogami w kolanach i musimy trwać w takiej pozycji przez minimum 5 minut, na takim totalnym rozluźnieniu. Ja akurat prowadzę zajęcia, w zasadzie kursy z jogi powięziowej, z takiego automasażu, czyli wykorzystuję piłeczki, takie specjalne piłeczki gumowe, terapeutyczne, do pracy z powięzią, czyli właśnie też masaż powoduje rozluźnienie i rozluźnienie mięśni, i rozluźnienie powięzi. To może być właśnie super przygotowanie do treningu dalszego. Więc joga powięziowa to jest po prostu taka bardzo miękka praca na rozluźnieniu, totalnym rozluźnieniu i poddanie się grawitacji, żeby rozciągnąć powięź.